Ustrój naszego państwa wymaga naprawy. Wiele ustaw trzeba zmodernizować, wiele nowych uchwalić, ale żaden ustrój, żadna konstytucja nie przyniosą zbawienia, jeśli będzie można nadal drwić z nich, wyszydzać je publicznie, nie wykonywać ich wcale, jeżeli ponad prawo postawi się wolę jednostki. Te słowa, chociaż tak dramatycznie aktualne, nie są moimi słowami. Za chwilę pokażę Ci tablicę pamiątkową osoby, która te słowa wypowiedziała w 1930 roku. Ten człowiek był politykiem, premierem, pierwszym premierem rządu odradzającej się wolnej Polski. Jest jednym z współtwórców niepodległości. Ignacy Daszyński. Tam ci ludzie podjęli dramatyczny wysiłek odbudowy Rzeczpospolitej w potwornie strasznych warunkach, tworząc kraj z trzech organizmów. Organizmów, które podlegały zaborcom, tym, którzy zagrabili Polskę na wiele, wiele lat i bardzo wiele pokoleń. Tyranizowali Polskę Rosjanie, Prusacy i Austriacy. Prusy przerodziły się w związek, znaczy podporządkowały sobie inne landy niemieckie, by stworzyć w końcu Niemcy. Niemcy są bardzo młodym krajem i niestety bardzo świeżą demokracją. W porównaniu z tradycją demokratyczną Rzeczpospolitej, to jest bardzo mały wycinek skali. Ta łąka otaczająca postać, pomnik Ignacego Daszyńskiego jest bardzo ładna. Tamto pokolenie nie zdążyło, nie dali rady. Młoda Rzeczpospolita istniała zaledwie 20 lat. W samym początku swojego istnienia oparła się bolszewikom w potwornej wojnie. Żołnierze stanęli przeciwko milionowej armii. Czy my tego nie zaprzepaścimy?